Witajcie serdecznie, czas na rozwiązanie kolejnego konkursu. Zdanie brzmiało, czy to prawda, że mieszkasz niedaleko? Wielu z Was podało naprawdę super zdania, dobre odpowiedzi. Oczywiście tu są możliwe pewne modyfikacje, a mimo wszystko będzie ok. Natomiast parę osób wpadło w pułapkę co do prawdy. Uwaga, my mówimy, czy to prawda? Prawda jest rzeczownikiem, a oni nie używają rzeczownika. Oni używają przymiotnika. Czy to prawdziwe? Is it true? Ok? Nie truth. True. Niektórzy proponowali is that true? That jest, słuchajcie, możliwe, gdybym się odnosił do tego, co ktoś powiedział. Więc jeżeli przede mną ktoś powiedział, o, on mieszka blisko, to ja wtedy bym się zapytał, is that true? That, czyli to, co było powiedziane. Natomiast jeżeli nic nie było powiedziane, to po prostu powiem is it, czyli it. Is it true that? That, czyli że jest oczywiście nieobowiązkowe, o tym robiliśmy filmik. O prawdzie też robiliśmy filmik, podlinkuję Wam w opisie i pod koniec. Natomiast ta końcówka, że mieszkasz niedaleko, tutaj bałem się, że wpadniecie w pułapkę, że nie będziecie rozróżniać między nie blisko a nearby. Tutaj musi być nearby, bo nie ma rzeczownika. O tym chyba też robiłem lekcję, jak znajdę, to podlinkuję. Czyli zdanie brzmi: is it true that you live nearby? Można oczywiście powiedzieć, że mieszkasz niedaleko stąd. Czyli is it true that you live not far from here? To jest też ok, no ale po co mówić więcej, jak można powiedzieć krócej. Dzięki, trzymajcie się.